それと、もう少し表情豊かに話せないの？
少々お待ちくださいませ。
Więcej żalu, kurwa, no! Żałuj!
Zazwyczaj staram się dodać na samym początku jakiś wstęp, ale tym razem nie mam pomysłu, więc... Um, no... Kawaii wróciło, jej! Nasz ukochany magazyn z dzieciństwa wrócił, jej! Jej, super, jej. Okej, pewnie teraz zapytacie, ale co to ma wspólnego z czymkolwiek? Ano nic. Wiecie, zazwyczaj podczas omawiania jakiegoś filmu, gry lub animacji mam jakiś kontekst, jakiś konkretny powód. Ale nie tym razem, bo obejrzałem Violet Evergarden tak sobie, po prostu, bez żadnego większego powodu. Więc może tym razem odpuśćmy sobie wstęp i przejdźmy od razu do rzeczy. Akcja Violet Evergarden ma miejsce w daleko położonej krainie, znanej jako gdzieś tam, kiedyś tam, nie pytaj się, co cię to obchodzi. Tak czy owak, obecnie trwa tam wojna. Strzelają do siebie, ręce ludziom odpadają i takie tam. I tak się przypadkiem złożyło, że w tym piekle przeżyła nasza główna bohaterka, na początku pozbawiona imienia, a później nazwana Violet. Dziewczyna ta praktycznie całe swoje życie spędziła na polu bitwy. Jednakże obecnie mamy zawieszenie broni i nasza Violet nie wie, co ze sobą teraz zrobić. Na szczęście jej nowo poznani przyjaciele proponują jej posadę tak zwanej autonomicznej piszącej lalki, czyli osoby piszącej listy na zlecenie różnych ludzi. Jest jednak pewien haczyk. Violet nie jest zbyt dobra w okazywaniu jakichkolwiek większych emocji, co na początku utrudnia jej pracę, bo czymże jest list, jeśli nie przelaniem emocji na papier. Tak więc nasza protagonistka musi najpierw sama nauczyć się okazywać emocje. Już na pierwszy rzut oka można dostrzec, że jest to jedno z... Ech, normalnych anime, bez żadnych fantastycznych ekscesów. I stara się ono poruszyć widza poprzez emocje naszych bohaterów. Więc generalnie, generalnie za dużo mówię generalnie. Ogólnie jest to jeden wielki wyciskacz łez, w którym nie chodzi o jakieś spektakularne sceny akcji albo jakieś skomplikowane intrygi. Nie, tutaj liczy się przede wszystkim podróż naszej bohaterki. Podróż, której celem jest poznanie swoich uczuć, a przy okazji samej siebie. A jak to z podróżami bywa, ich najlepszą częścią są ludzie, których spotykasz po drodze. Generalnie...
Tak generally speaking, formuła tego anime jest stosunkowo prosta. W większości przypadków chodzi o to, aby Violet napisała list na zlecenie jakiejś konkretnej osoby. Może to być księżniczka, która chce bliżej poznać swojego potencjalnego męża, albo chora matka z dzieckiem. Kto i po co pisze te listy, nie ma znaczenia. Ważne, żeby były one napisane od serca. Możliwe, że dla niektórych ta formuła może wydawać się monotonna, ale mi to nie przeszkadza, bo osoby, które spotyka Violet, zazwyczaj mają do opowiedzenia naprawdę dużo interesujących i poruszających historii. I jednocześnie jest to na swój sposób wadą tego anime. Chodzi mi o to, że w pewnym momencie zorientowałem się, że tak naprawdę najbardziej ciekawiły mnie losy właśnie tych pobocznych postaci, aniżeli naszej głównej protagonistki. Nie mówię, że Violet jest postacią płaską lub bezbarwną, ale wydaje mi się, że działa ona najlepiej jako swego rodzaju siła natury, na którą inni ludzie muszą reagować. Możliwe, że to wina tego, iż, jak wspomniałem, nie jest ona zbyt wylewna, jeśli chodzi o emocje, przez co na początku trochę trudno się z nią utożsamić. Zresztą wiem, że wielu innych oglądaczy anime miało bardzo podobne odczucia do moich. Ale mimo to Violet z czasem zaczęła zyskiwać w moich oczach. I mimo wszystko uważam ją za całkiem intrygującą protagonistkę. Jednakże wydaje mi się, że jej wątek kończy się troszeczkę za wcześnie. I tutaj uwaga na spoilery, na przełomie odcinka ósmego i dziewiątego Violet dowiaduje się, że człowiek, który ją przygarnął i opiekował się nią przez większość życia, zginął na wojnie, co doprowadza ją do pierwszego w życiu ogromnego wybuchu rozpaczy. Na szczęście pod koniec udaje jej się pogodzić ze śmiercią swojego opiekuna i myślę, że to jest moment, w którym mógłbyś zakończyć całe to anime. Czuć w tym odcinku pewną finalność, że to, do czego ten serial dążył, zostało już osiągnięte. Ale nie, bo potem mamy jeszcze kilka odcinków, które kontynuują losy Violet. I niestety wydaje mi się, że te ostatnie odcinki nie są tak dobre jak epizod ósmy i dziewiąty. Myślę, że byłoby lepiej, gdyby całość zakończyła się na odcinku dziewiątym. Chociaż z drugiej strony wtedy nie dostalibyśmy pewnie odcinka dziesiątego, który jest absolutnie świetny. Normalnie chwyta on za serce jak mało który odcinek. Aha, i powiedzcie mi, czy tylko dla mnie cały ten motyw z pisaniem listów jest pewną formą metakomentarza? Bo wiecie, w dzisiejszych czasach opanowanych przez social media można łatwo zapomnieć, ile dobrego może zdziałać jeden prosty list. Choć z drugiej strony w paru momentach odnosiłem wrażenie, że w tym świecie ludzie nie widują się na oczy wcale i komunikują się tylko za pomocą listów.
Co też nie jest idealnym rozwiązaniem. A podobno to Facebook rujnuje relacje międzyludzkie. Pod względem technicznym Violet Evergarden sprawuje się świetnie. Muzyka jest piękna i nastrojowa, a kreska jest naprawdę świetna. Choć wydaje mi się, że w paru miejscach jest trochę niedopracowana. Chodzi mi o to, że czasami widać na twarzach postaci charakterystyczne linie, które mnie osobiście odrobinkę rozpraszały. Wspomniałem też, że przez większość czasu jest to stonowane anime. Przez większość czasu, bo mimo to jest tu kilka scen, które są odrobinkę przedramatyzowane, jak na przykład scena z parasolem, która jest troszeczkę przegięta, tak, tak troszeczkę, troszeczkę odrobinkę, ale nie na tyle, żeby wybijać cię z całego tego świata. A więc to chyba tyle, co mogę powiedzieć o Violet Evergarden. To naprawdę piękna i wyjątkowo poruszająca opowieść, która może nie wywołała u mnie potoku łez, ale nie powiem, było kilka momentów, które poruszyły nawet moje serce z kamienia. I mam pewne przeczucie, że w przyszłości ta seria może stać się klasykiem. Nie bardzo potrafię uzasadnić dlaczego, ale mam dziwne przeczucie, że może tak się stać. Krótko mówiąc, jest to pozycja godna obczajenia, niezależnie od tego, czy macie serca z kamienia, czy wręcz przeciwnie. Myślę, że Violet będzie w stanie poruszyć nawet najbardziej opornych. A nie, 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 za dużo tej normalności, nie, nie, nie. Ja potrzebuję czegoś szalonego, czegoś odjechanego, w ogóle czegoś, czegoś, co będzie totalnym pojazdem po bandzie. Ale gdzie, gdzie takie coś znaleźć? Gdzie znaleźć serię, która będzie tak szalona, że... Uuu, a co to jest? JoJo's Bizarre Adventure? Ha. Tytuł sugeruje, że będzie dziwnie, więc... Hmm. Sprawdźmy.
俺の体はゲルマン民族の最高知能の結晶であり、誇りである。つまり全ての人間を超えたのだ。
ウィーンウィンウィンウィン。ウィンウィンウィンウィン。
レロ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 。
Yes! Yes!